Szatan dumy zaczął mi lepsze plany raić. Zemścić się krwawo, ale powód zemsty taić, nie bywać w zamku, miłość z serca wykorzenić, puścić w niepamięć Ewę, z inną się ożenić. A potem? Potem jaką wynaleźć zaczepkę, pomścić się. I zdało mi się zrazu, żem już serce zmienił i rad byłem z wymysłu. Jam się ożenił z pierwszą, którą napotkał, dziewczyną ubogą. Źlem zrobił. Jakże byłem ukarany srogo. Nie kochałem jej. Biedna matka Tadeusza, najprzywiązańsza do mnie, najpoczciwsza dusza, ale jam dawną miłość i złość w sercu dusił. Byłem jako szalony, darmom siebie musił zająć się gospodarstwem albo interesem. Wszystko na próżno. Zemsty opętany biesem, zły, opryskliwy, znaleźć nie mogłem pociechy w niczym na świecie. I tak z grzechów w nowe grzechy. Zacząłem pić. I tak niedługo żona ma z żalu umarła, zostawiwszy to dziecię, a mnie rozpacz żarła. Jakże mocno musiałem kochać tę niebogę. Tyle lat. Gdziem ja nie była, dotąd nie mogę jej zapomnieć. I zawsze jej postać kochana stoi mi przed oczyma jakby malowana. Piłem. Nie mogłem zapić pamięci na chwilę, ani pozbyć się, chociaż przebiegłem ziem tyle. Teraz oto w habicie jestem Bożym sługą na łożu we krwi. O niej mówiłem tak długo. W tej chwili o tych rzeczach mówić Bóg wybaczy. Musicie wiedzieć, w jakim żalu i rozpaczy popełniłem. Było to właśnie wkrótce po jej zaręczynach. Wszędzie gadano tylko o tych zaręczynach. Powiadano, że Ewa, gdy brała obrączkę z rąk wojewody, mdlała, że wpadła w gorączkę, że ma początki suchot, że ustawnie szlocha. Zgadywano, że kogoś potajemnie kocha. Ale stolnik jak zawsze spokojny, wesoły, dawał na zamku bale, zbierał przyjacioły. Mnie już nie prosił. Na cóż byłem mu potrzebny? Mój bezład w domu, bieda, mój nałóg haniebny podały mnie na wzgardę i na śmiech przed światem.
Mnie, co niegdyś, rzec mogę, trząsł całym powiatem. Mnie, którego Radziwiłł nazywał kochanku. Mnie, com kiedy wyjeżdżał z mojego zaścianku, to liczniejszy dwór miałem niżeli książęcy. Kiedym szable dostawał, to kilka tysięcy szabel błyszczało wkoło, strasząc zamki pańskie. A potem ze mnie śmiały się dzieci włościańskie. Tak zrobiłem się nagle w oczach ludzkich lichy. Jacek Soplica. Kto zna, co jest czucie pychy. Tu Bernardyn osłabiał i upadł na łoże. A klucznik rzekł wzruszony. Wielkie sądy Boże, prawda, prawda, więc to ty? I ty żeś to, Jacku Soplico, pod kapturem? Żyłeś po żebracku, ty, którego pamiętam, gdy zdrowy, rumiany, piękny szlachcic, gdy tobie pochlebiały pany, gdy za tobą kobiety szalały w wąsalu. Nie tak dawno, takeś zestarzał się z żalu. Jakżem ciebie nie poznał po owym wystrzale, kiedyś tak do niedźwiedzia trafił doskonale. Bo nad ciebie nie miała strzelca Litwa nasza, byłeś także po Maćku pierwszy do pałasza. Prawda. O tobie niegdyś śpiewały szlachcianki. Oto Jacek wąs kręci, trzęsą się za ścianki. A komu na swym wąsie węzełek zawiąże, ten zadrży, choćby to był sam Radziwiłł książę. Zawiązałeś ty węzeł i mojemu panu. Nieszczęśniku. I ty żeś do takiego stanu, Jacek Wąsal kwestarzem, wielkie sądy Boże. I teraz, a bezkarnie ujść tobie nie może, przysięgam, kto Horeszków krwi krople wysączył. Tymczasem ksiądz na łożu usiadł i tak kończył. Jeździłem koło zamku. Ile biesów w głowie i w sercu miałem, kto ich imiona wypowie. Stolnik zabija dziecię własne. Mnie już zabił, zniszczył. Jadę pod bramę, szatan mnie tam wabił. Patrz, jak on hula, co dzień w zamku pijatyka, ile świec w oknach, jaka brzmi w salach muzyka. I ten zamek na łysą głowę mu nie runie. Pomyśl o zemście, to wnet szatan broń podsunie. Ledwiem pomyślił, szatan nasyła Moskali. Wstałem patrząc, wiesz, jak wasz zamek szturmowali.
Bo fałsz, żebym był w jakiej z Moskalami zmowie. Patrzyłem. Różne myśli snuły się po głowie, zrazu z uśmiechem głupim, jak na pożar dziecko. Patrzyłem. Potem radość uczułem zbójecką, czekając rychło zacznie palić się i walić. Czasem myśl przychodziła skoczyć, ją ocalić, nawet stolnika. Broniliście się, ty wiesz, dzielnie i przytomnie. Zdziwiłem się, Moskale padali wkoło mnie, bydlęta źle strzelają. Na widok ich klęski złość mnie znowu porwała. Ten stolnik zwycięski. I także mu na świecie wszystko się powodzi. I z tej strasznej napaści z triumfem wychodzi. Odjeżdżałem ze wstydem. Właśnie był poranek, wtem ujrzałem, poznałem. Wystąpił na ganek i brylantową szpinką ku słońcu migotał. I wąs pokręcał dumnie, i wzrok dumny miotał, i zdało mi się, że mnie szczególniej urągał. Że mnie poznał i ku mnie rękę tak wyciągał, szydząc i grożąc. Chwytam karabin Moskala, ledwiem przyłożył, prawie nie mierzył. Wypala. Wiesz, przeklęta broń ognista. Kto mieczem zabija, musi składać się, natrzeć, odbija, wywija. Może rozbroić wroga, miecz w pół drogi wstrzymać, ale ta broń ognista... Dosyć zamek i mać chwila, jedna iskierka. Czyż uciekałem? Kiedyś mierzył do mnie z góry. Utkwiłem oczy we dwie twojej broni rury. Rozpacz jakaś, żal dziwny do ziemi mnie przybił. Czemuż, ach, mój Gerwazy, czemuś w ten czas chybił, łaskę byś zrobił. Widać za pokutę grzechu trzeba było. Tu znowu brakło mu oddechu. Bóg widzi, rzecze klucznik, szczerze trafić chciałem. Ileż ty krwi wylałeś twoim jednym strzałem, ileż klęsk spadło na nas i na twą rodzinę, a wszystko to przez waszą, panie Jacku, winę. A wszakże gdy dziś jegry hrabie na cel wzięli ostatniego z choreszków, chociaż po kądzieli, tyś go zasłonił i gdy Moskal do mnie palił, tyś mnie rzucił o ziemię, tak nas dwóch ocalił. Jeśli prawda, że jesteś księdzem zakonnikiem, już ci sukienka broni cię przed scyzorykiem. Bądź zdrów, więcej na waszym nie postanę progu, z nami kwita. Zostawmy resztę Panu Bogu.
Jacek rękę wyciągnął. Cofnął się Gerwazy. Nie mogę, rzekł. Bez mego szlachectwa obrazy dotykać rękę takim morderstwem skrwawioną. Z prywatnej zemsty, nie zaś pro publico bono. Ale Jacek z poduszek na łoże upadłszy, zwrócił się ku sędziemu, a był coraz bladszy. I niespokojnie pytał o księdza plebana i wołał na klucznika. Zaklinam wać pana, abyś został. Wnet skończę, ledwie mam dość mocy zakończyć. Panie klucznik, ja umrę tej nocy. Co, bracie? Krzyknął sędzia. Widziałem, wszak rana niewielka. Co ty mówisz, po księdza plebana? Może źle opatrzono, zaraz po doktora, w apteczce jest. Ksiądz przerwał. Bracie, już nie pora. Miałem tam strzał dawniejszy, dostałem pod jena, źle zgojony, a teraz draśniono. Gangrena już tu. Znam się na ranach. Patrz, jaka krew czarna, jak sadza. Co tu doktor? Ale to rzecz marna. Raz umieramy, jutro czy dziś oddać duszę. Panie klucznik, przebaczysz mnie, ja skończyć muszę. Jest w tym zasługa nie chcieć zostać winowajcą narodowym, choć naród okrzyczy cię zdrajcą. Zwłaszcza w kim taka, jaka była we mnie duma. Imię zdrajcy przylgnęło do mnie jako dżuma. Odwracali ode mnie twarz obywatele, uciekali ode mnie dawni przyjaciele. Kto był lękliwy, z dala witał się i stronił, nawet lada chłop, lada Żyd, choć się pokłonił, to mnie z boku szyderskim przebijał uśmiechem. Wyraz zdrajca brzmiał w uszach. Odbijał się echem w domu, w polu. Ten wyraz od rana do zmroku wił się przede mną jako plama w chorym oku. Przecież nie byłem zdrajcą kraju. Moskwa mnie uważała gwałtem za stronnika. Dano Soplicom znaczną część dóbr nieboszczyka, targowiczanie potem chcieli mnie zaszczycić urzędem. Gdybym w ten czas chciał się przemoskwicić. Szatan radził, już byłem możny i bogaty, gdybym został Moskalem, najpierwsze magnaty szukałyby mych względów. Nawet szlachta braty, nawet gmin, który swoim tak łacnie uwłacza, tym, którzy Moskwie służą, szczęśliwszym przebacza. Wiedziałem to, a przecież nie mogłem.
Uciekłem z kraju. Gdziem nie był, com nie cierpiał. Aż Bóg raczył lekarstwo jedyne objawić. Poprawić się potrzeba było i naprawić, ile możności to. Córka stolnika ze swym mężem wojewodą, gdzieś w Sybir wywieziona, tam umarła młodo. Zostawiła tę w kraju córkę, małą Zosię. Kazałem ją hodować. Bardziej niźli z miłości, może z głupiej pychy zabiłem, więc pokora. Wszedłem między mnichy. Ja, niegdyś dumny z rodu, ja, com był junakiem, spuściłem głowę. Kwestarz. Zwałem się robakiem, że jako robak w prochu. Zły przykład dla ojczyzny, zachętę do zdrady. Trzeba było okupić dobrymi przykłady, krwią poświęceniem się. Biłem się za kraj. Gdzie, jak? Zmilczę. Nie dla chwały ziemskiej biegłem tylekroć na miecze, na strzały. Milej sobie wspominam nie dzieła waleczne i głośne, ale czyny ciche, użyteczne i cierpienia, których nikt. Udało mi się nieraz do kraju przedzierać, rozkazy wodzów nosić, wiadomości zbierać, układać zmowy. Znają i Galicyjanie ten kaptur mnisi, znają i Wielkopolanie. Pracowałem przy taczkach rok w pruskiej fortecy. Trzy razy Moskwa kij mi zraniła me plecy, raz już wiedli na Sybir. Potem Austriacy w Szpilbergu zakopali mnie w lochach do pracy w karcer durum. A Pan Bóg wybawił mnie cudem i pozwolił umierać między swoim ludem z sakramentami. Może i teraz, kto wie, możem znowu zgrzeszył. Możem nad rozkaz wodzów powstanie przyspieszył. Ta myśl, że dom Sopliców pierwszy się uzbroi, że pierwszą pogoń w Litwie zatkną krewni moi, ta myśl zdaje się czysta. Chciałeś zemsty? Masz. Boś ty był narzędziem kary Bożej. Twoim Bóg mieczem rozciął me zamiary. Tyś wątek spisku tyle lat snowany splątał. Cel wielki, który całe życie me zaprzątał, ostatnie moje ziemskie uczucie na świecie, którem tulił, hodował jak najmilsze dziecię, tyś zabił w oczach ojca.
A jam ci przebaczył. Oby tylko równie Bóg przebaczyć raczył, przerwał klucznik. Jeżeli masz przyjąć wijatyk, księże Jacku, to ci ja nie Luter, nie syzmatyk. Kto umierającego smuci, wiem, że grzeszy. Powiem tobie coś. Pewnie to ciebie pocieszy. Kiedy nieboszczyk pan mój upadał zraniony, a ja, klęcząc nad jego piersią, pochylony i miecz maczając w ranę, zemstę zaprzysiągnął. Pan głowę wstrząsnął, rękę ku bramie wyciągnął w stronę, gdzie stałeś i krzyż w powietrzu naznaczył. Mówić nie mógł, lecz dał znak, że zbójcy przebaczył. Ja też pojąłem, ale tak się z gniewu wściekłem, że o tym krzyżu nigdy i słowa nie rzekłem. Tu rozmowę przerwały chorego cierpienia i nastąpiła długa godzina milczenia. Oczekują plebana. Podkowy zagrzmiały, zastukał do komnaty arendarz zdyszały. List ma ważny. Samemu Jackowi pokaże. Jacek bratu oddaje, głośno czytać każe. List od Fischera, który był na ten czas szefem sztabu Armii Polskiej pod księciem Józefem. Donosi, że w cesarskim tajnym gabinecie stanęła wojna. Cesarz już po całym świecie ogłasza ją, Sejm walny w Warszawie zwołany i skonfederowane mazowieckie stany wyrzekną uroczyście przyłączenie Litwy. Jacek, słuchając, cicho odmówił modlitwy. Przycisnąwszy do piersi święconą gromnicę, podniósł w niebo zatlone nadzieją źrenice i zalał się ostatnich łez rozkosznych zdrojem. Teraz, rzekł, panie, sługę twego puść spokojem. Wszyscy uklękli, a wtem ozwał się pod progiem dzwonek. Znak, że przyjechał pleban z Panem Bogiem. Właśnie już noc schodziła i przez niebo mleczne, różowe biegą pierwsze promyki słoneczne. Wpadły przez szyby jako strzały brylantowe, odbiły się na łożu o chorego głowę i ubrały mu złotem oblicze i skronie, że błyszczał jako święty w ognistej koronie.